Jak zwykle niedziela i nie ma co robić.
Waldek, co się do kurwy dzieje, że musisz do mnie dzwonić?
Nudzę się, moglibyśmy coś porobić.
Ja teraz walczę z demonicznymi czarnoksiężnikami, bo kurwa weszli mi do domu i nie mogę ich wypędzić. Zadzwoń kiedy indziej.
Co?
Nie wiem, co robić i dzwonię do ciebie.
Wyszedłbym, ale gram ze Staszkiem w to głupie MMO. Jesteśmy w jakichś lochach i napierdalamy w czarnoksiężniku.
Dobra, to zadzwonię kiedy indziej.
Kurwa, nawet wysrać się nie można.
No dobra, nie przeszkadzam. Halo, kto mówi?
To ja, Zenon.
Jaki Zenon?
No kurwa, mistrz wimbrowania.
O kurde, nie rozpoznałem cię, skąd ty masz telefon?
Pomyślałem, że w końcu po 70 latach bym się przydał. Może bym tam wpadł do was. Dawno się ze Zbyszkiem nie widziałem.
No dobra, to może im pomożesz resztę chłopaków z domu wyciągnąć.
Mam jeszcze jeden pomysł.
Jaki?
O kurwa!
Co się tam dzieje? Kurwa, jakieś wsiury napadły Zenona.
Kurwa, kiedy prawie rozpierdoliłem tego czarnoksiężnika, to Waldek musi wszystkich z domu wyciągnąć.
Zamknij się. Chłopaki, jest sprawa. Kiedy rozmawiałem z Zenonem przez telefon, coś przerwało naszą rozmowę i usłyszałem tylko jakieś dźwięki włamania.
O w mordę. Zenon jest zbyt miły, żeby komuś zrobić krzywdę. Jedziemy natychmiast.
Zbysiek ma rację, jak to jakieś 20-letnie fajfusy, to Zenon nie da im rady.
A może to po prostu atak czarnoksiężników? No co?
Jesteś głupi.
Jedźmy.
Nie no, błagam. Zaraz paliwo mi się skończy.
Ja muszę na stronę.
Co się z wami dzieje? Sytuacja jest poważna, a wy macie jakieś pierdolenie do załatwienia.
Ja i Waldek dogonimy was. Musimy zajechać na stację.
Jak to jest jakieś gówno, a nie dom Zenona?
Ostatnio byłem tu 10 lat temu, no ale dziwne, że droga główna jest zamknięta.
Jedźcie za nami, będzie szybciej.
Jego dom jest cały rozpierdolony.
To niemożliwe, żeby był tu atak terrorystyczny.
Chłopaki, to wygląda jak pobojowisko w legowisko czarnoksiężników.
Skończ pierdolić te głupoty.
Siemanko, Waldek, nie pamiętam, żebyśmy się bawili w chowanego.
Możesz nam powiedzieć, co się stało z twoim domem?
O mordę!
Co tu się stanęło? Mój dom!
Rozmawiałem z tobą przez telefon i nagle rozmowa się przerwała.
A no właśnie, chyba ściana na mnie poleciała, ale jak widać jestem stary, ale jary, żadna ściana mi nie dorówna.
Zastanawiające, że na ziemi jest jakaś dziwna niebieska maź.
O nie, nie, nie inwazja czarnoksiężników.
Stasiek.
Zbyszko może mieć rację, w 1969 roku na terenie Polski dziwni niebiescy mnisi zwani też czarnoksiężnikami zniszczyli całą wioskę, po czym zniknęli bezpowrotnie przez to, że jedna osoba tworzyła czarnoksiężników umysłem. No i władze stwierdziły, że takiego stwórcę trzeba zniszczyć.
Że niby Stasiek ma paranormalne zdolności?
Chyba.
Większej głupoty nie słyszałem. No dobra, to przeteleportuj kostuchę.
Okej.
Ej no!
No dobra, już nie będę.
Ale to jest kurde niedorzeczne. Skąd ty to wiesz?
Grałem kiedyś ze Stanisławem w skarpety i sandały.
O kurde, po tobie bym się tego nie spodziewał.
Skoro moja mikrofalówka miała opcję internetu, to pobrałem to no i trochę grałem. Chyba wojownik 69 level, ale mikrofalówkę szlak trafi.
Czyli jednym słowem mogę przenieść do realnego świata wszystko, co zechcę?
No tak, ale...
O ja pierdolę, ale jazda.
To mam rozjebany, to może na miesiąc wprowadzę się tu do was.
Nie ma problemu.
A gdzie Stasiek?
O kurwa. Kurwa, jak go znajdę, to...
Siema.
Co to miało być?
Czyli poznaliście już Reksia.
To co?
To jest mój słodziutki ochroniarz krokodyl.
Ty go lepiej zamknij.
A to niby czemu?
Bo nas pozabija. Coś trzeba zrobić ze Stanisławem.
Niby co?
No nie wiem, trzeba znaleźć sposób na zwalczenie jego mocy.
A ty ze mną nie masz jakiejś miksturki na takie zwalczanie mocy?
Gdybym wiedział, to bym pomógł.
Prawda, czy na internecie jest jakaś porada?
I co?
Musicie tu wejść do mnie, bo ciężko to wytłumaczyć.
Że do komputera?
Tak, wszyscy.
O kurwa, gdzie my jesteśmy?
W tej popierdolonej grze.
A no tak, kojarzę te tereny. Czekajcie, pojadę na desce, zapytam się tego NPC-ta, jak zniszczyć stwórcę czarnoksiężników.
Tylko my chcemy Staśka, ale bez tych mocy.
Ej ty! Jak zniszczyć stwórcę czarnoksiężników?
You must take a hammer and hit the enemy.
Co kurwa?
Czekaj, zmienię wersję językową.
Musisz wziąć młot i uderzyć go w głowę. Wtedy straci moc, tylko że może to zrobić najstarsza osoba w waszym gronie.
Słuchajcie, wiem co tu się stanęło.
No, powiedz.
Żeby stwórca czarnoksiężników stał się zwykłym człowiekiem, trzeba pierdolnąć go młotem w głowę.
Wyjdźmy stąd i do dzieła.
Okej, do portalu.
A kto go walnie?
Tamten typek mówi, że najstarsza osoba w naszym gronie musi go pierdolnąć.
Ja jestem najmłodszy, Zbychu starszy, Kostucha jeszcze starszy, no a Zenon chyba najstarszy.
To logiczne, że Zenon jest najstarszy.
Dobra chłopaki, jadę przypierdolę mu tą łopatą i wszystko wraca do normy.
Ała, moja głowa, panie Zenonie, co pan kurwa robisz?
Oj, przepraszam.
Ała, moja głowa, panie Zenonie, mów pan co żeś pan narobił.
Odebrałem ci moc przyzywania czarnoksiężników.
Kurwa, ja się pytam dlaczego?
No bo Staśku, rozjebałbyś całe miasto nawet o tym nie wiedząc.
To oznacza jedno, koniec spełniania marzeń, ja pierdolę.
Halo!
No nareszcie odebrałeś. To kiedy przyjechać płot naprawić?
O kurwa, mój dom jest znów cały!
Co?
To znaczy, że atak czarnoksiężników został wstrzymany.
Że niby co?
To wszystko to był tylko sen. Zbyszku, ile ja spałem?
Bodajże 5 dni.
Bo słuchaj, miałem sen, że Stasiek zyskał paranormalne zdolności i zyskał tworzenie czarnoksiężników, o czym nie wiedział i zniszczyli mi dom, więc poszliśmy do tej gry i znaleźliśmy sposób na zaprzestanie tym mocom. Zbyszku, ty śpisz?
Sorry, zaciekawiłeś mnie, a tak na serio... Zenon, co ty ćpałeś?